Hejka! Dzisiaj zrobimy sobie Lego e, kwiatki i zaczynamy od e, takich, zobaczcie, chwila, od takich, o, sobie właśnie je robimy. Już mam e, zrobione tego, o, takiego jednego, drugiego i teraz zrobię trzeciego, więc zabieramy się za trzeciego. Poczekajcie, bo gdzieś mi lista uciekła. Yy, dobra, chwila. I teraz jestem o tutaj. Muszę takie rzeczy zrobić. To robimy. Mam tu przyszykowany jeden. No ogólnie wam pokażę. Tutaj mam co nie ten, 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 ten i te dwa. Bo tutaj tak pokazuję, widzicie? No. I teraz robimy tak, że to przymocowujemy do tego. Tak. Więc tak. Opa. I już mam gotowe. I teraz do tego dodajemy to. To takie. Poczekajcie. O, takie. I dodajemy na górę to. Na górę, tak. Opa. I potem dajemy do tego to. No, później wam nagram part dwa. Później ta kwiatka. Później kwiatka. I później... Kurde. Później tak, taką koniczynkę. O. I ja mam już gotowe jednego. Tak. I teraz tutaj jak mam tego kwiatka, to muszę go przymocować tego o tutaj do was. Up. Teraz na razie tak to się prezentuje. Dobra. Przesuwamy. Teraz, teraz musimy zrobić o takie, musimy takie listki. No dobra, yy, czyli bierzemy takie listki. O, o tutaj takie, takie cztery bierzemy. Tutaj mamy jeszcze dwa. Mamy cztery.
Do tego dwie takie. Jedna i druga. No i tylko jeszcze mówię, że to jest z tego, to poczekajcie chwilę, bo muszę znaleźć. Op. Raz i dlatego dwa, dobra. I to tak wygląda. Dobra. Dwa w siebie wbijamy. Tutaj. To poczekajcie chwilę, ja to zrobię. O, tutaj tak przy was. O, mam. I teraz to trzeba rozchylić. A, to trzeba na jednym przymocować. O, tu. Zobaczcie. Tutaj. No to tak robimy. O. Jest. Teraz trzeba przymocować. Obracam i to tu. Op. O. Opa. I do tego dodajemy o to. Op. Tadam. I tak. I robimy takie dwa. Tutaj robimy dwa. Hop. I to, do, i znowu to dodajemy. Czekajcie. O. I następny kolejny. I teraz musimy to... O, dobra, pokażę wam. To musimy dać tutaj.